Siemano, to jest poradnik, jak pobrać moda z, z oficjalnej strony BeamNG Drive do gry. To jest proste. Klikacie C. Dobra, wolę sobie przetłumaczyć na szybko. O. W, Y, P, U, L, A, N, C, A. Wypulanta. No i modyfikacje klikacie. To wtedy wyskakuje wam strona z różnymi modyfikacjami. Wpisujecie sobie, co chcecie. Ja akurat chcę Porsche. Wy możecie sobie coś innego. Szukacie sobie czegoś fajnego. Jeżeli wam się coś spodoba, to pobieracie. To pobiera kto. No i myślę, że tutaj subskrypcja, no i to tworzy wam BeamNG Drive, ale to byłby nudny film. Aby... O, pobrałeś Porsche. Pobraliśmy Porsche G G T trzy. Zamykamy stronę. Oczywiście otwieramy sobie BeamNG Drive. No ale zamiast otworzyć sobie grę, klikacie zarządzaj folderem użytkownika. Oczywiście otwórz, otwórz, klikacie tutaj, no i macie folder użytkownika. Macie tu mody, levele i klikacie mody. No i macie tu różne mody. Dodajecie sobie tu pobrane. No i wklejamy kontrol C, kontrol C. Czekaj, o kurczę, mnie coś nie działa. No ale teraz... Ej, nie chcę mi się wkleić. Nie wiem, nie wiem dlaczego.
Może to tak się da? Jeżeli wam nie działa w taki sposób, no to wklejcie sobie w ten sposób moda, zamykacie, klikacie anuluj i otwórz aplikację. Jeżeli wasz mod, jeżeli mod jest, jeżeli mod, Jezu, trochę za głośno zrobię. Dobra, jeszcze ciszę. Klikacie sobie dowolną mapę. No i czekacie, jak się wczyta. No i teraz powinienem, chociaż lepiej pobierajcie to z oficjalnej strony BeamNG. No bo z takich różnych wątpliwych stronek to czasami będzie zaimportowany, ale tak w życiu go nie będzie. Niby będzie pokazywany w katalogu. Klikasz pojazdy, no i powinno tu być moje Porsche. O. To jest na pewno to. No i macie Porsche. No i działa wam, wszystko działa. A, tak szybki. No już, no już wiesz, jak pobrać moda z internetu.